Welcome to Shekinah Gideon. Shekinah glory, Shekinah glory.
Czy jest coś, które zmieniło w twojego życia, kiedy ty zostałeś nowe narodzenie? Czy są rzeczy, które ty zostawiłeś od momentu, kiedy zostało nowe narodzenie? Kościół dzisiaj bawi się. Mamy żarty w Kościele. Mamy żarty w chrześcijaństwie. Przyjdzie jaki jesteś, zostać jaki jesteś. To nie jest Pismo Święte. Przyjdzie jaki jesteś i nie zostać. Bądź przemiany w obrazie Chrystusa. Tak jest plan Boży. Czy Bóg jest dobry? Bóg chce, aby ludzie, którzy są wierzący w Kościele, byli ludzie, którzy doświadczają Boga w taki ponadnaturalny sposób. Że Jego moc manifestuje, Jego łaska manifestuje, Jego zwycięstwo manifestuje. Aż ludzie doświadczają Boga, a ludzie chodzą w zmiana w ich życiu. Nie można chodzić do kościoła, jesteś tak samo, tak samo grzech, tak samo myślenia, tak samo słabości, tak samo, tak samo, tak samo, tak samo, tak samo języka, tak samo myślenia, tak samo zrobienia rzeczy, tak samo activities. Ludzie, którzy znają ciebie, one muszą zobaczyć na ciebie, mówi, hej, znamy tego człowieka. Jezus mówi, nie, czy Bóg, czy Jezus można mówić o tobie, że już ty zmieniłeś. Bóg widzi serca Saula i mówi, tego Saul, który te widzę, nie, więcej nie jest tego Saulu, który ty słyszałeś. Już on jest mój sługą. On jest przemieniony człowieka. Możemy mieć słabości w życiu, ale to słabości jest podane do Boga.
Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory.